Marek Konkolewski z Biura Ruchu Drogowego Komendy Głównej Policji w Warszawie odwiedził uczniów pierwszego liceum ogólnokształcącego w Starogardzie Gdańskim. Funkcjonariusz odpowiadał na pytania licealistów związane m.in. z bezpieczeństwem w czasie ruchu drogowego.
Jeżeli będziemy jeździli zgodnie z prawem, poprawnie, to nie trzeba obawiać się najbardziej nowoczesnych fotoradarów, najlepiej wyposażonych radiowozów policyjnych, wideorejestratory. Zyskamy naprawdę wiele. Własne życie i zdrowie, bezpieczeństwo innych i będziemy mieli grubszy portfel. Nie wiem, czy wiecie, ale ludzie mądrzy, którzy legitymują się wiedzą ponadprzeciętną, obliczyli, że w tym kraju, w Polsce, życie stracone w wypadku drogowym ile kosztuje? Jak myślicie, ile kosztuje jedno życie stracone w wypadku drogowym? Nie ma znaczenia, mówimy o medianie, nie ma znaczenia, czy jest to osoba starsza, czy osoba młodsza. Jedno życie stracone w wypadku drogowym kosztuje nas wszystkich 1 000 000 złotych. A więc osoba, która ginie w wypadku drogowym, kosztuje nasze społeczeństwo 1 000 000 złotych. Koszty straty budżetu, jeżeli chodzi o wypadki drogowe, kolizje drogowe, to średnio około 30 miliardów złotych. To są bardzo, bardzo duże pieniądze.
Marek Konkolewski jest starogardzianinem i absolwentem pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Starogardzie Gdańskim.
I chcielibyśmy się spytać, jak wspomina Pan te tutaj lata spędzone?
Z upływem czasu bardzo, bardzo miło, sympatycznie. Pantelej, wszystko się zmienia. Czas płynie. Zmieniają się czasy, ludzie, wydarzenia. Moim wychowawcą był świętej pamięci pan Zbigniew Waśkowski, z którym miałem język polski. Wspaniały wykładowca, jego żona uczyła mnie języka francuskiego. Ale wierzcie mi, i mówię tu otwartym tekstem, nie chcę, broń Boże, zniechęcać tych, którzy uczą się matematyki i chcą w przyszłości wiązać swoją karierę zawodową właśnie z tym przedmiotem, ale moją piętą achillesową w tej szkole była matematyka. Dramat. Słuchajcie, nie uwierzycie mi, ale po dwudziestu kilku latach śni mi się jeszcze matematyka i to nie są dobre sny, jestem w nocy spocony, a miałem matematykę w pierwszej klasie z panem profesorem Cyrankowskim. Wspaniały wykładowca, ale słuchajcie, czasami w ciągu minuty można dostać było dwie lufy, <laughs> naprawdę. A potem miałem ze wspaniałym wykładowcą, panem profesorem Lewandowskim, był dyrektorem tej szkoły i moją klasę uczył jako jedyną klasę matematyki i jakoś to było. Wspaniały człowiek. Zresztą wszyscy wykładowcy, z którymi miałem zajęcia, miałem przyjemność, Bycia na tych zajęciach. Byli to wspaniali ludzie i z upływem czasu dochodzę do przekonania, że to był najlepszy, najlepszy czas życia, który spędziłem. Oczywiście człowiek chodził do szkoły podstawowej, człowiek kończył studia jedne, drugie, ale nie ma takich więzi, nie ma takich relacji międzyludzkich, które człowiek nawiązywał właśnie w tym okresie, w okresie szkoły średniej. No muszę tutaj wspomnieć profesora Kubiaka, z którym miałem historię, wcześniej z profesora Kuńczyńskiego. No mnóstwo, mnóstwo ludzi, z którymi miałem zajęcia i do tej pory mile te zajęcia wspominam, pomimo tego, że przyznaję szczerze, że z niektórymi przedmiotami miałem problemy, tak jak wcześniej powiedziałem, matematyka, no i jakoś nie szło mi po drodze z językiem rosyjskim. Wypracowania, czytanki, wiersze to mnie zawsze ratowały. <laughs>